Głośniki bezprzewodowe cieszą się niesłabnącą, a wręcz rosnącą popularnością. Sprawiają, że muzyka nam może towarzyszyć dosłownie wszędzie i pozwolą podzielić się nią ze znajomymi. W jednym z naszych ostatnich filmów opowiadałem Wam o głośnikach bezprzewodowych. Dziś skupimy się na konkretnej, nieco węższej grupie. Tej, w której łączność odbywa się za pomocą wbudowanego modułu Bluetooth. Ja mam na imię Dawid i zapraszam na film. Głośnik Bluetooth jest w zasadzie kilkoma urządzeniami w jednym. Posiada w sobie przedwzmacniacz, wzmacniacz mocy oraz jeden lub kilka przetworników. Całość zasilana będzie w sposób stały, z gniazdka lub z opcjonalnego wbudowanego akumulatora. Można by rzec, że jest to taki wolno stojący zestaw audio zamknięty w kompaktowej obudowie, oczywiście o mniejszej mocy. Taki głośnik doskonale odnajdzie się w wielu sytuacjach. W kuchni, w salonie, sypialni, a nawet na tarasie, czy też na wakacjach nad jeziorem. Jego elastyczność w kwestii zastosowań definiuje to, o czym mówiłem wcześniej, czyli małe wymiary obudowy, w której zamknięto kompletny system grający. Tu możemy też podzielić je na te zasilane w sposób stały oraz akumulatorowy. Głośnik Bluetooth, zasilany stale lub z akumulatora. Głośniki zasilane na stałe wymuszają na nas oczywiście użycie przewodu zasilającego. Z gniazdkiem na wakacjach bywa różnie, dlatego też o tych głośnikach warto pomyśleć raczej w kontekście przestrzeni domowych czy też hotelowych. Rekompensuje nam to za to mocniejszy wzmacniacz, często napędzający większe przetworniki. Przykładowo głośnik Devialet Phantom 1 108 dB może pochwalić się wzmacniaczem o mocy RMS 1100 W, który wprawia w ruch dwie membrany basowe oraz wysokotonówkę na froncie. Robi wrażenie, prawda? Głośniki zasilane na stałe są też zwykle większe od swoich w pełni przenośnych braci, a to z prostej przyczyny – znacznie rzadziej je przenosimy z miejsca w miejsce. Dzięki temu producent, dysponując większą ilością miejsca wewnątrz, może wstawić wydajniejszy wzmacniacz, lepsze przetworniki czy też zaprojektować dodatkowe kanały bass reflex wspomagające pracę całości. Mobilność i kompaktowe rozmiary to raczej domena akumulatorowych głośników Bluetooth. Nie wypełnią może dużego pokoju pełnozakresowym dźwiękiem, lecz nie po to je stworzono. Ich zadaniem jest towarzyszenie nam poza domem, z dala od źródeł zasilania. Przeglądając ofertę zobaczymy, że uśredniony czas pracy tych modeli to około 8 godzin, co już jest imponujące. Wynik ten możemy często znacznie poprawić i tu przykładem jest nieraz wspomniany na tym kanale Audio Pro T3+. Słuchając muzyki przy 50% głośności osiągniemy nawet 30 godzin, a przy 100% czas ten pracy wyniesie do 12 godzin. Myślę, że przy jeszcze cichszym słuchaniu dałoby się ten czas wydłużyć. Co ciekawe, głośniki mające duże akumulatory często posiadają złącze USB, które pozwoli użyć głośnika jako powerbanka do naszego smartfona.
Więcej dedykowanych konkretnemu pasmu częstotliwości przetworników wpływa oczywiście na jakość dźwięku. Na rynku znajdziemy wiele głośników wyposażonych w jeden pełnozakresowy przetwornik. Im wyższa klasa urządzenia, tym więcej na jego obudowie znajdziemy oddzielnych głośników przeznaczonych do odtwarzania wysokich, średnich i niskich częstotliwości. Efektem będzie jeszcze większa ilość basu, klarowniejsze detale czy wyraźniejsza średnica. Przykładem takiego wyrafinowanego rozwiązania może być Bowers & Wilkins Formation Wedge, który akurat zalicza się do głośników Bluetooth z zasilaniem stałym. Co jeszcze warto wiedzieć? Wśród urządzeń z zasilaniem akumulatorowym wyróżniają się dodatkowo modele posiadające podwyższoną odporność na różnego rodzaju przeciwności losu. O ile osłony membran można uznać za standard, o tyle odporność na zachlapania, kurz czy też upadki już taka oczywista nie jest. Mało tego, rzućcie okiem na propozycję od House of Marley i ich No Bounds. Dzięki korkowej podstawie jest on w stanie unosić się na wodzie, gdy do niej przypadkowo lub w bardziej intencjonalny sposób wpadnie. Oczywiście nie zachęcam do testowania głośników w ten sposób, gdyż ewentualne zalanie głośnika nie podlega z reguły postanowieniom gwarancyjnym. Co do samej łączności, naturalnie korzystamy tutaj z Bluetooth. Różne głośniki korzystają jednak z różnych jego standardów. Obecnie spotykamy raczej Bluetooth w wersjach od 4.0 do 5, które dodatkowo pozwalają niektórym głośnikom na łączenie się w pary. Wtedy nasz głośnik możemy rozszerzyć o drugi, identyczny egzemplarz, czego przykładem może być Vifa Reykjavik czy też Loewe Klang M1. Droższe modele głośników mogą dodatkowo zyskać funkcje sieciowe z obsługą za pomocą dedykowanej aplikacji. Z jej poziomu ustawiamy barwę brzmienia, uruchomimy radio internetowe czy puścimy muzykę z ulubionego serwisu muzycznego. Wtedy też telefon nie jest już źródłem dla głośnika, tylko ten sam pobiera dane z internetu i je odtwarza. Smartfon służy tu jedynie za pilot. Trzeba jedynie pamiętać o zapewnieniu głośnikowi dostępu do internetu przewodowo lub za pomocą kabla Ethernet. Poza łącznością bezprzewodową wiele głośników posiada dodatkowe złącza AUX w formie jacka 3,5 mm. Dzięki niemu podłączymy do głośnika nie tylko telefon. Użycie odpowiedniego kabla pozwoli na podłączenie gramofonu, odtwarzacza płyt, tabletu, a nawet telewizora. Nieco droższe głośniki mogą mieć też dodatkowe wejścia liniowe w formie cinchów RCA, a nawet wyjście na aktywny subwoofer. Możliwości są praktycznie nieskończone. Inną nieoczywistą kwestią jest obecność lub brak mikrofonu. Pozwoli on użyć głośnika Bluetooth jako zestawu głośno mówiącego. Co ciekawe, w przypadku niektórych głośników mikrofon ten można też wykorzystać przy komputerze. Wystarczy podłączyć głośnik przewodem USB, o ile umożliwia on odtwarzanie dźwięku przez port USB. Ładny głośnik Bluetooth gra lepiej. Jeszcze inna kwestia to wygląd głośnika, który jakby nie patrzeć jest równie istotną kwestią. Wybierając się na wczasy patrzymy raczej na długi czas pracy i kompaktowe wymiary, nieco rzadziej na wysoką moc i odporność na wodę. Jednym z mniejszych głośników cechującym się aż 12-godzinnym czasem pracy jest wspomniany wcześniej Loewe Klang M1. Obudowę wykonano z metalu, a skórzany uchwyt pozwoli na łatwe przenoszenie z miejsca w miejsce. W moim odczuciu jest to bardzo ładnie zaprojektowane urządzenie, dodatkowo dostępne w trzech kolorach.
Fani skandynawskiego designu na pewno docenią minimalistyczne formy głośników marki AudioPro. Ich portfolio obejmuje wiele modeli, zarówno zasilanych na stałe, jak i akumulatorowo. Wybrane modele będą dodatkowo wyposażone we wcześniej wspomniane funkcje sieciowe, co poszerza ich możliwości wykorzystania. Jak więc widzicie, wybór odpowiedniego głośnika Bluetooth wcale nie jest taki prosty. Przede wszystkim pamiętajmy o określeniu jego przeznaczenia, czy częściej będziemy go używać w domu, czy może jednak poza nim. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam w wyborze. Bardzo przydatny podczas procesu poszukiwania głośników jest odsłuch. Ten umożliwiamy oczywiście w każdym z salonów sieci Top Hi-Fi and Video Design. Gorąco zachęcam również do wizyty na naszej stronie tophifi.pl oraz w pobliskim salonie Top Hi-Fi, gdzie nasi specjaliści pomogą Wam w wyborze głośnika bezprzewodowego lub innego zestawu audio dopasowanego do Waszych potrzeb. A na koniec, jak zawsze, pamiętajcie o tym, że służymy Wam również pomocą na Facebooku, telefonicznie i pod adresami e-mail poszczególnych salonów. Dane kontaktowe znajdziecie jak zawsze w opisie pod tym filmem. Zostawcie też subskrypcję na naszym kanale oraz kliknijcie w dzwoneczek tuż obok, tak aby nie przegapić żadnej z nadchodzących wideopublikacji. Tymczasem ja się z Wami żegnam, dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już niedługo.